Już od 26 kwietnia nastąpią bardzo poważne kolejne zmiany w organizacji ruchu kołowego w ścisłym centrum Katowic. Utrudnienia obejmą tak kluczowe ulice jak Mickiewicza, Skargi, Stawową, Słowackiego, Moniuszki, Matejki oraz Plac Wolności i Aleję Korfantego. Zmieni się też trasa kilkudziesięciu linii autobusowych. Specjalnie dla komunikacji miejskiej ruch zostanie przywrócony na Placu Wolności. Reorganizacja ruchu ma charakter czasowy i będzie obowiązywać na czas rozpoczętego kolejnego etapu przebudowy ścisłego śródmieścia Katowic.
Warunki są trudne. Przerywamy główny ciąg komunikacyjny ze względu na konieczność budowy podziemnych instalacji. Musimy te linie przeorganizować inaczej. Mamy nadzieję, że pasażerowie, mieszkańcy Katowic i innych miast to zrozumieją, bo kiedyś tą budowę trzeba jednak przeprowadzić.
Tutaj rzeczywiście wchodzimy w ten końcowy etap czy fazę przebudowy układu drogowego w ścisłym centrum Katowic. Tak więc to jest jedynym takim wyróżnikiem, że prawdopodobnie to i już nic więcej nie będzie ruszane w układzie drogowym, myślę, przez najbliższe lata.
Najważniejszą informacją jest to, iż dotychczasowe miejsca odjazdów linii, z których pasażerowie korzystają, w generalny sposób zmienią się w zależności od ciągów komunikacyjnych na odjazdy z ulicy Moniuszki z tymczasowych przystanków, jak również z ulicy Sokolskiej z przystanków, które już dotychczas funkcjonują.
Może być małe zamieszanie. Kto nie przeczyta w internecie, ani w gazetach, ani nie dowie się środków masowego przekazu, musi się liczyć z tym, że przystanki mogą być w innym miejscu.
Godziny odjazdów wszystkich linii autobusowych w dojeździe do centrum Katowic staraliśmy się utrzymać bez żadnych zmian. Nastąpią korekty, ale to kilkuminutowe, w odjazdach linii wyjeżdżających z centrum Katowic już na poszczególne ciągi komunikacyjne. Jeżeli chodzi o ilość kursów, zachowana została dotychczasowa ilość kursów wszystkich linii autobusowych.
Każda zmiana jest pewnym utrudnieniem i to rzeczywiście tutaj trzeba zaznaczyć i za to serdecznie przepraszam, że tak będzie, no ale wszyscy jesteśmy mieszkańcami, wszyscy korzystamy z tych układów drogowych, z komunikacji publicznej, tak więc no, dotknie nas to wszystkich, czyli wszyscy niejako jakoś tam nad tym ucierpimy, ale mam nadzieję, że kwestia informowania zarówno za pośrednictwem państwa, czyli mediów, jak i również nasza indywidualna realizowana przez miasto czy KZK GOP, no, wpłynie na dobre poinformowanie pasażerów i mieszkańców o tych zmianach i myślę, że większych problemów nie powinno być.
Więcej szczegółów dotyczących reorganizacji ruchu znajdą Państwo na stronie www.przemiana.katowice.eu.